Jotra Wisek. Siema Linktroll, siema Hasojami, siema Risteo. Muszę do wszystkich widzów teraz napisać na P W na Twitchu o adres do wysyłki magnesików. Co tak wszyscy gadają o tej sztucznej c***ie? Nie czaję tego totalnie. Laski mają kurwa wibratory i nikt o tym nie gada, ale jak facet se ma sztuczną c***ę, to wszyscy o tym gadają. <laughs> No nie wiem. Ja nie wiem, czy do Meksyku jadę. Co jest ciekawego w Meksyku? Nie, mi się Meksyk kojarzy z jakimiś wkurwionymi gringo po czterech y, tequilach, którzy będą na mnie patrzeć spod byka. Jak źle spojrzę, to dostanę maczetą w głowę. W Meksyku bym się już tak nie czuł bezpiecznie jak w Japonii. A nie, chwila, grim, gringo to cudzoziemiec. Czyli to ja bym był gringo w Meksyku, tak? Ja byłbym gringo. Tak się mówi yy, na lokalsów z Meksyku w sumie. Cześć buraczek. Teraz będę miał ksywkę buraczek, tak? Milion buraczków. Ja pierdzielę. Milion buraczków. Jak myślisz, z dwadzieścia jeden tysięcy donate'ów będzie coś dla ciebie? No raczej się podzielimy, nie? Będzie git. No wyjazd na pewno jest, mi się opłacił. Wizerunkowo myślę, zasięgowo i tak dalej. Wszystko miło z wyjazdu wspominam w sumie. Ten klip, co się tak gapiłem z boku, to się nie gapiłem wtedy na tą laskę, to tylko tak wyglądało, ale no whatever, nie będę się tłumaczył. No ja miałem dużo widzów na tym solo streamie w sumie. Podobało mi się, jak zwiedzałem tą y, Osakę. Bardzo ładne widoki, nigdy tak ładnych nie widziałem. Ja wszystkie takie najfajniejsze chyba momenty nagrałem na storce, na Instagramie. Ja dużo na Instagrama, wrzuciłem rolkę w, w, ze sto tych, sto rzeczy. Wrzuciłbym więcej, ale był limit. Rejsunio, Rejsunio jest trolem. Chłop ma rozmiar X X L europejski i chce bluzę, żebym mu kupił. W Japonii jedną X L-kę widziałem, a japońska X L-ka to jest L-ka. Czy jesteś uzależniony od energetyków? Może trochę. No ta Japonka w barze kawaii była, no. Nie, no nie pilnowała mnie mama, martwiła się. Ja, mi to nie przeszkadza, to chyba dobrze. Wolę, żeby mama mnie nie myślała, niż, wiecie no, żeby nie myślała. Nie wiem, czy ja chcę oglądać szoty. Ja ogólnie nie lubię swoich szotów, swoich wodów oglądać. Co to jest?
Zaraz dostaniemy.
Ja p***dolę, nie no, ja nie mogę tego oglądać. Jest złota zasada, rzeczy po alkoholu się nie ogląda. Nie chcę oglądać shotów swoich.
Remigiusz Kałajdes.
Dajjobu.
Ja pierdolę, nie, umieram w cringe'u. Nie, nie oglądam klipów. Ja nie lubię swoich klipów oglądać. Możecie sobie oglądać, ze mnie śmiać, ale błagam, nie róbcie mi tego. No ja nie mogę. Daj dziobu. Kiedy magnesy wyślesz widzom? No właśnie, no mam nadzieję, że im wyślę, nie? Wszystkim napisałem P W na Twitchu, ale nie wiem, czy mi wszyscy odpiszą. No mam nadzieję, że każdy mi odpisze od tych magnesów. Ile mam magnesów do rozdania? dwadzieścia parę mam. trzynaście osób mam, ale niektórzy dostałem po kilka magnesów, bo jeden ziomek na przykład sześć stówek wpłacił.
I'd rather be home anyway.
Z T dziesięć. Jestem czerwony jak milion buraczków kawajdesu, zrobisz ze mną zdjęcie, daj dziobu, ja p***dolę, ty serio myślałeś czterdziestolatka wyjdzie na spacer z trzydziestoletnim napalonym na każdą laskę prawiczkiem? Ta streamerka robiła sobie content na tobie, ale beka przegrywa.
Też sobie robiłem content. Na Meksyk donaty? Nie wiem, czy chcę do Meksyku. Na razie mi dobrze w Polsce. No chciałem sobie kupić trochę lepszy procesor, nową płytę główną i trochę więcej ramów. Bo mi się trochę już ta płyta główna sypie powoli. No i ten Stalker wychodzi. Jaka była twoja reakcja na to, że dowiedzieliś się, że bilet jest na czternastego września? Giga się zestresowałem, ale siedziałem cicho. Nic nie mówili na prześwietleniu. Pani się tylko uśmiechnęła, że tyle magnesów mam. Dzięki, Reko, za subika. No już się odniosłem do tego shota. Ja się nie gapiłem na Japonkę przez minutę. Tak to wyglądało. Taka perspektywa kamerki była. Aligator gozaimasu. Aligator gozaimasu. Po powrocie w Japonii nie jest mi jakoś już tak gorąco w tym Poznaniu, jak mam być szczery. No jest ciepło, ale powiem tak, normalnie bym narzekał na tą temperaturę, ale się przyzwyczaiłem, że w Japonii jest czterdzieści stopni, więc whatever. Teraz jak jest trzydzieści, to tak jakby w Japonii zima była. Mogę porobić przegląd szocików, jak chcecie, możecie mi powysłać, jak będę w lobby. Ale ja nie lubię <laughs> swoich klipów, w szczególności jak jestem pijany, oglądać. No oczywiście, że się odpłacę chłopakom. Nie wiem w ogóle, czemu takie pytania padają. A zwrócił się chociaż w połowie wyjazd? Myślę, że tak. Myślę, że w połowie się zwrócił. Bo tam donate'ów było z dwadzieścia k, a Suchar mówił, że dzielimy się na porówno. Też od widzów dostałem pięć koła, czyli wyjdzie na to, że dziesięć tysięcy. Yy, więc myślę, że w połowie się zwróci. No i też pamiętajcie, że no dużo zasięgów złapałem dzięki temu wyjazdowi, więc nawet jak tam, nie wiem, będę musiał dać, nie wiem, osiem tysięcy, to przyszłościowo mi się to opłaci, tak jak reszcie chłopakom.
Z T dziesięć. Co myślisz o akcji, gdy Suchar przez kilka godzin w barze przepuszczał bardzo niemiłe donaty o tobie? Jak dla mnie bardzo odbał i nie wiem, czy dalej bym się z nim zadawał po takim czymś, no ale to już twoja sprawa, pozdro.
Nie wiem, przez chwilę było mi przykro, a później mi przeszło. Jedzenie w Japonii? Tak sobie, bardziej mi picie smakowało.
Long odebrał koło fortuny. Już ci kręcę. Riff na gitarze ci wyleciał. <laughs> Zaraz, zaraz ci zagram, idę się załatwić. Nie musisz? <laughs> Okej. No wygrałeś na kole fortuny, no ale jak nie chcesz, no to spoko. <laughs> No tam laki ci się wylosowało. Kacanie, trening wstawania. Pyk. Dla ciebie. Bardzo ciężko zniosłem lot samolotem. Siedziałem obok Koreańczyka. Nie wiedziałem, nie Koreańczyka, Japończyka. I nie wiedziałem, jak będziemy lecieć. On powiedział, że się stresuje. Ja powiedziałem, że też się stresuję i sobie zażartowałem, że najwyżej rozbijemy się na Grenlandii. I tak lecimy, lecimy, lecimy i nagle lecimy w stronę Grenlandii. Z kamerki pokładowej zniknęła temperatura, jaka jest na zewnątrz. Wcześniej było tam osiemnaście stopni, później minus dziesięć, minus osiemnaście, nagle to zniknęło. I k***a lecieliśmy przez środek Grenlandii, nie? A ja takie ja p***le. Tak się bałem. Myślałem, że silniki zamarzną. No, nie mogłem zasnąć na dłużej niż dwie minuty. No bałem się, że silniki zamarzną, no serio. Trochę trzęsło tym samolotem. No, przez biegun północny lecieliśmy, środkiem biegunu północnego. Czekajcie. Ty, y, y, jak się nazywała ta mapa świata, tylko okrągła, jak to się wpisywała? Taką, gdzie mogę poruszać. Nie, nie obrazek, tylko animację. O, no, Google Earth. No to wam pokażę, jak lecieliśmy. Z Osaki, z Tokio. Yy, o ile pamiętam. Lecieliśmy tak. Lecieliśmy tu. Gdzieś dotąd. Stąd tu. A później jakoś lecieliśmy... Wiem, że lecieliśmy na pewno tak. Tu, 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 przez Szwecję. Tędy lecieliśmy. Ale nie wiem, jak lecieliśmy w tym obszarze. No lecieliśmy tak. No, no patrzyłem na tą mapkę przecież cały czas, jak lecimy. No tak lecieliśmy. Leci... Chłop wyleciał tu i później lecieliśmy tędy, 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 tędy. No nie, no ja wam pokazuję po prostu, jak lecieliśmy i tyle. Chyba tędy lecieliśmy gdzieś, tędy. Mi się wydaje. Nie pamiętam, widzowie, dokładnie. Wiem, że przez Grenlandię leciliśmy, przez biegun północny, yy, przez środek leciliśmy tutaj i później przez Szwecję i do Polski. Tu, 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 tu. Coś takiego. Co tu widz wkleił?
Masz trasę? Ale to nie jest chyba ta trasa. Nie, no ja wam pokazuję, jak lecieliśmy. Leci-, leciliśmy przez Grenlandię na sto procent, bo patrzyłem na ekranie. Nie no, ja nie mam zamkniętego umysłu, wy trolujecie po prostu. No mówię wam, jak leciałem normalnie z Japonii y, do Polski przez biegun północny, bo całą podróż obserwowałem. Chyba już wiem, jak lecieliśmy, bo pamiętam tą zatokę Hudsona. Lecieliśmy chyba przez Alaskę. Tu, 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 tu. Tu, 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 tak lecieliśmy. I później tu, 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 tu. I później przez Szwecję i do Polski. No, ziomek dał linka, ale no, no nie wiem. My tak nie lecieliśmy. Nie, to nie jest pod publikę. No tutaj widzę, na sto procent przez Grenlandię lecieliśmy. Nie, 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 przez Svalbard nie leciliśmy, leciliśmy przez Grenlandię na sześćset procent. No nie wiem, no ja widziałem, że lecimy przez Grenlandię na mapce na sto procent. Nie wiem, no może źle coś pokazało. Chuje, no leciałem. Jak oddasz chłopakom dwadzieścia ka, zadzwonię do Bociana. U Bociana będzie trzydzieści ka, to do ptaku. Nie, nie jestem zły na chłopaków, ani jednym procencie. Na Suchara też, że tam w tym barze leciały te donaty. Bardzo fajne chwile spędziłem, więc się cieszę. No miałem przez chwilę swój humorek i tyle, później podaliśmy łapę. No zawsze znajdzie się ktoś, kto będzie mnie bał. Ale to ja byłem w Japonii, kupiłem sobie sztuczną cipę, nie on. W ogóle ciekawi mnie jedno. Dlaczego jak facet kupił sobie sztuczną cipę, to jest tak głośno o tym, ale jak laski mają wibratory, to nikt kurwa o tym nie mówi. I nie akceptuję argumentu, bo o tym gadasz, a one o tym nie gadają, skoro to Remek cały czas o niej gadał, a ja nie chciałem o tym gadać. Nie przyjmuję tego argumentu. Nie, a później z tymi wszystkimi Japonkami gadałem i wszystko jest spoko. Mam je na Instagramie. Widzowie, ja byłem grzeczny w Japonii. Nie wiem, czy wiecie, to jest taki subtelny szczegół, bo by, byłem pijany w barze i myślałem, że ta Japonka chce mi dać buzi w usta. Nawet jak nie chciała tego zrobić, whatever, nie ma to znaczenia, to nastawiłem policzek i bym nie pozwolił jej dać mi buzi w usta. Ja byłem grzeczny. Nie, nikogo bym w usta nie pocałował, jakby ktoś chciał w Japonii. Ta, z cukrem, bo mi złą kolę przywieźli. A wolę kolę zero. Nie no, serio preferuję, preferuję kolę zero. Dzięki, Ksajo. Dzięki za suba, cztery miesiące. Dzięki, Marcin. Może kiedyś my jakiś kolab zajebiemy.
Zajebiście, kurwa, ci ludzie. Idę sobie, nie wiem, wkurwiony jestem. Zwierzęta w drużynie. Czwarta kurwa gra z rzędu. Chodźmy sobie obejrzeć rolki z Japonii. A ja w tym czasie sobie wiem. No ja pierdolę, no. No jebać kurwę ligę szmatę dziwkę pierdoloną, kurwa. Niech zdechnie ta gra. Przepraszam, nie, no bądźmy dobrego mentalu, ale kurwa ta gra to jest jebane pierdolone gówno.
Dumny suba.
Obejrzmy sobie widzowie rolki moje z Instagrama. Macie tutaj linka. Ja zmutuję mikro yy, i sobie zjem obiad. Macie. Już na lotnisku dotarłem. Da się to przyciszyć?
Żyję.
No i co? Ogarnęliśmy kartę SIM. I jakoś to będzie. Idziemy zaraz do hotelu. Nie. Pierwsza relacja. Pierwsze zobaczenie Tokio na żywe oczy. W ogóle pierwszy raz zobaczyliśmy miasto chyba pięć godzin po wyjściu z y, lotniska. Siłownia Progres? Aha. To nasz hotel. Cyk. Patrzcie to. Jezu, jak tu się załatwić? Dobra, ogarnę to. Idziemy. No, trzeba to przeżyć jak w filmie, kurde. Storkę nagrać. Czterech dorosłych mężczyzn na automatach z waifu. Patrz, jaką mam słodką kanał. Wygrałem. A widzowie, a te gacie dwudniowe to jest taki scam. To są po prostu czyste majtki. Jak coś. To były zwykłe czyste majty. O! To były moje chyba ulubione momenty. Ten muscle bar to był taki sztos. Musicie tam iść, jak będziecie w Japonii. Ja pierdolę, tak zajebiście to wspominam. Ja myślałem, że pójdę napić się drinka i dostanę jakąś tam lepę, a nagle laski zaczynają tańczyć, podnosić mnie, tańczyć na rurze, jak w jakimś strip clubie. No ja pierdolę. Anata no hada wa kirei totemo... Nie. Anata no hada wa e, totemo kirei dashi kawaii desu. Patrzcie, ile świateł tu jest. To jest normalnie dzień w nocy w tej Japonii. Patrzcie, widzowie, hotel. Jak wysoko. O, Ari-chan. O, możemy się odnieść do tego klipa. Ja na nią spojrzałem, a później na jej fotografa, a później patrzyłem się w tamtym kierunku.
Ona ma
Bo ona miała na koszulce napis jakiś tam i jej fotograf miał ten sam napis.
jakieś lusterko w tym case'ie?
Patrzcie, gdzie mam oczy. Nawet się na nią nie gapię tutaj.
Bo patrzy się do, do tyłu telefonu.
Patrzę się tam, nie na nią.
Ja pierdolę, no to wygląda, jakbym się... Ja się patrzyłem tam, tutaj. Nie na nią, no... No ja się tak nie gapię na ludzi. No nawet spójrzcie moje oczy. Nie patrzą się tu, tylko patrzą się tu. Gapiłem się tam. Muszę się wybronić. Muszę się wybronić. Nie, no nie mogę tego oglądać. Zagadała do mnie laska, pogadaliśmy chwilę i, i co? To znaczy, że jest moja i że się nie może z byłym przelizać? Bruce uczy się wypowiadać nowe słowa. E, duersot. E, o, o Boże.
Co?
Duersot. Hmm? Ja coś powiedzi- chciałem <laughs> powiedzieć po norwesku, a okazało się, że do niej walnąłem tekst, że jest płaska. Tu, ale to było tak niezręczne. <laughs> Ech. Albo ona poddymiła. Macie tutaj, widzowie, Ichiran, prawdziwy ramen. Szczerze myślałem, że ten Ichiran będzie lepszy. Serio. Nie ma podjazdu do Jedców w Poznaniu.
Macie tutaj piękny widoczek na egzotyczną bramę. Nie wiem, jak się nazywa. Po prostu brama. Tam jest chyba napis.
A tu gdzie patrzyłeś? Na nią patrzyłem. Zakochany, już patrzcie. <laughs> Owo. Ale się popatrzyła na niego. Nie wiem, no po prostu ładne te dziewczyny były, no to się patrzyłem, no. Nie mogłem się powstrzymać. No nie... No niektóre te Japonki były tak ładne, że... No wiecie. No, no po prostu, przykuwały mnie wzrokiem. Nekotan. Co ja z tą ręką robiłem? Nie, Nekotan to nie było szmacicho.
Siema, idę do sklepu.
No i później nie mogłem więcej rolek dawać, bo jest limit sto. Czy to prawda, że to twoja dziewczyna, nowa świnka Martynka? Obecnie nie mam dziewczyny. Nie, nikt mnie nie zostawił. Ale jak randkujecie z kimś, to nie znaczy, że z kimś już jesteście w związku. Związek to już jest zobowiązanie. No jak się zaczynasz z kimś spotykać, pisać, to nie znaczy, że jesteście razem, tak? Czy ja już nie wiem, jak ten świat działa. Przymierzam koszulkę, którą kupiłem, która mi siadła. To jest rozmiar japoński L.
Jestli tak to Japonia V dva za pár dní.
Proszę, żeby była dobra rozmiarówka. To jest L-ka japońska, czyli trochę mniejsza. Mam nadzieję, że się w nią wcisnę.
Tu wysyłasz pieniądze.
Asas wielkie dzięki za wsparcie. Z T dziesięć.
Ty, no jest git.
Tychy na pewni Bruce ty ją już ruchałeś w głowie, tylko jak każdy wie, że ty zamówionej k***y byś nie wyruchał, bo ty po buziaku w policzek masz ryj jak tysiąc buraczków.
Ty, fajna w sumie. Rozmiar chyba git.
Ty no, kurde. Czemu gówno? Eee, dzięki za donata. Bluzka dla P-Wordów? A mi się podoba. Da, widzowie, kto zgadnie, co mi się najbardziej w Japonkach podobało z wyglądu? Coś, co ja lubię u dziewczyn. I wszystkie prawie to miały. Grzywki. Kocham grzywki. A tam prawie każda miała grzyweczkę. Dlaczego już nie chodzisz na siłownię? No może wrócę, jak będę miał ochotę. Na razie nie chodzę. Ja na siłce chciałem tylko trochę brzuch z tego zrzucić w sumie i tyle. A to dieta jest, a nie siłownia bardziej. W tej Japonii na pewno w sumie trochę schudłem. Tyle, co się nachodziłem jak nigdy w życiu. Nie jadłem aż tyle w sumie. Myślę, że z kiloska straciłem. Nie mam coli zero, złe zamówienie mi przywieźli znowu. No przyrzekam widzowie, no, że złą zamówiłem. Naprawdę preferuję colę zero, bardziej mi smakuje. Przyrzekam. To pokaż zamówienie? To jest zamówienie z dzisiaj. Czy tam z wczoraj. Coca-Cola Zero napój gazowany. jeden przecinek siedemdziesiąt pięć litra, cztery iks. Mówiłem. Kiedy oddam chłopakom za wyjazd? Nie martw się, byczku. Jeszcze nie wiem, ile mnie ten wyjazd kosztował. Też jeszcze dostałem donate od widzów, dostałem od mamy. Czy mam bliznę na twarzy? Jakby mały Rottweiler mi pół policha odgryzł. trzydzieści dwa stopnie, temperatura? Chyba kurtkę założę, jest mi tak zimno. Tym, co było w Japonii, to mi zimno teraz. Dobra, powiem wam szczerze, trochę kozaczyłem. Jest trochę ciepło w sumie. Do zniesienia. Powiem wam, no, że dla odmiany chciałbym poczuć jakiś chłodek w końcu. A mógłbym sobie kurwa być teraz w Japonii i pić sakę z jakimiś Japonkami. A zamiast tego kurwa ośmiercam reszty moich szarych komórek w tej głupiej grze. By cię wpławiły i naciągały na kasę? Wolę być naciągany na kasę przez Japonkę, a później wpławiony niż grać w tą grę. Ta pierwsza opcja i tak jest lepsza. Mogłoby być widzowie trochę w końcu chłodniej. Lepszy upał niż śnieg? Eee, no powiem ci, że po tym pobycie w Japonii chyba bym chciał śnieżek. Jaka jest temperatura? Kurwa mać, trzydzieści. Błagam, dajcie już jakiś chłodek. Nie, wszystko jest git. Siema, suchar. Oddaję kasę, no to musimy się ten na Discordzie spotkać i obgadać wszystko. Możemy zrobi zrobimy po tej grze rozliczenie z czatem i czat mi przypomni, jak o czymś zapomnę, jak coś kupowałem w sumie. No dawaj na Discorda. Elo.
Hello.
Elo.